Dzierżoniów, 11 lipca 2025 roku. Mieszkańcy Dzierżoniowa, świadkowie i rodziny ofiar Rzezi Wołyńskiej, kombatanci, duchowni, rekonstruktorzy, rodacy. Stajemy dziś na ziemi dzierżoniowskiej do uroczystego apelu w 82. rocznicę Krwawej Niedzieli. Wzywam matki i nienarodzone dzieci, dzieci i młodzież, którzy nie doczekali pełnoletności i nie założyli rodzin, zamordowanych w bestialski, barbarzyński sposób, niejednokrotnie przez swoich sąsiadów, opętanych nienawiścią do Polaków. Stańcie do apelu! Wierzymy, że w tej chwili przygląda się nam z pogodnym uśmiechem gdzieś z obłoków i błogosławi wszystkim uczestnikom dzisiejszej uroczystości. Stańcie do apelu! Wielu z nich nie doczekało statusu kombatanta.
O zabranie głosu poproszę senatora Aleksandra Szweda.
Szanowni Państwo, drodzy Kresowianie.
7 lipca 2016 roku Senat podjął uchwałę wzywającą Sejm do ustanowienia Dnia Pamięci Ofiar Ludobójstwa. W wyniku ludobójstwa w latach 1939-47 zamordowanych zostało sto kilkadziesiąt tysięcy obywateli II Rzeczpospolitej. Ich dokładna liczba do dziś nie jest znana, a wielu z nich wciąż nie doczekało się godnego pochówku. W rzeziach oprócz Polaków ginęli także Żydzi, Ormianie, Czesi, przedstawiciele innych mniejszości narodowych. Senat Rzeczypospolitej Polskiej oddaje hołd obywatelom II Rzeczpospolitej bestialsko pomordowanym przez ukraińskich nacjonalistów. Senat Rzeczypospolitej Polskiej wyraża najwyższe uznanie samoobronom kresowym, żołnierzom Armii Krajowej, batalionów chłopskich i innych organizacji niepodległościowych podejmujących heroiczną walkę w obronie ofiar. Ofiary zbrodni popełnionych w latach 40. przez ukraińskich nacjonalistów do tej pory nie zostały w sposób należyty upamiętnione, a masowe mordy nie zostały nazwane zgodnie z prawdą historyczną ludobójstwem.
Czy pamiętasz, Panie Boże, nad Wołyniem łunę krwawą i ten krzyk z płonącej chaty mordowanych przez sąsiadów? I chyba byłeś, Boże, w tamtej porze gdzieś po innej stronie świata.
Bo byś pewnie się zasmucił i przystanął i zapłakał. Czy słyszałeś modłę, Panie? Oczy Ojca, czy pamiętasz, gdy hańbili Jego córkę banderowcy, jak zwierzęta? On na drzwiach ukrzyżowany błagał, zmiłuj się nad nami. Zlitowali się oprawcy, skłuli oczy bagnetami. Czy widziałeś, Ojcze Święty, patrząc z góry przez firmament, dzieci śliczne jak aniołki, na sztachety powbijane? Kto je teraz poprowadzi na spotkanie z Tobą, Boże? One przecież takie małe, zbłądzą same w tych przestworzach. Czyż pamiętasz, Panie świata, męczenników tych z Wołynia? Umierali z myślą o tej, która nigdy nie zaginie. Polska o nich zapomniała. Rozpłynęła się w oddali. Czasem drżąca ręka starca świeczkę jeszcze tu zapali. No cóż, porastają chwastem zgliszcza. Groby toną w bujnej trawie. Jutro już nie będzie komu świeczki za nich tu postawić.